Punkt szósty. Koniecznie podpisz umowę ze swoją agencją nieruchomości i dokładnie określ w niej agencję oraz swoje obowiązki. Chcę, aby Państwa wiarygodność opierała się nie tylko na obowiązujących przepisach, ale także na umowie. Ponieważ kiedy macie w rękach umowę, strony podchodzą poważniej do realizacji swoich zobowiązań, wiedzą, co muszą wykonać i wiedzą, że jeśli tego nie zrobią, to z tym dokumentem, na którym są podpisy i pieczęcie stron, możecie zwrócić się do organów ścigania i uzyskać pomoc od państwa. Kolejny punkt. Powiedzmy tak, kolejny punkt, który ochroni Was przed błędem, który bardzo często popełniają zagraniczni nabywcy na północnym Cyprze. Aby zaoszczędzić, biorą sobie za pomocnika dewelopera swojego sprzedawcę albo korzystają z jego adwokata, albo jednego z pracowników firmy deweloperskiej, myśląc, że w ten sposób zaoszczędzą. Na czym polega błąd? Gdzie tkwi haczyk? Jakie jest zadanie sprzedawcy dewelopera? Jego zadaniem jest sprzedać swoją nieruchomość jak największej liczbie kupujących, czyli jego celem jest sprzedać bez rabatów, sprzedać za pełną cenę. Na tym polega jego biznes. A jakie jest wasze zadanie? Waszym zadaniem nie jest po prostu kupić jakąkolwiek nieruchomość. Waszym zadaniem jest nabyć nieruchomość, która w idealny, najlepszy sposób odpowiada właśnie waszym potrzebom. I oto zwróciliście się do jakiejś firmy, która buduje tylko mieszkania, na przykład tylko w tej okolicy. A do waszych potrzeb potrzebne są zupełnie inne obiekty. Na przykład willa w zupełnie innej lokalizacji albo mieszkanie innego typu, może na rynku wtórnym, może znacznie tańsze, jeśli to inwestycja i chcecie je później odsprzedać. Ponieważ kiedy inwestujecie, zarabiacie wtedy, gdy kupujecie taniej, a nie wtedy, gdy liczycie na to, że ceny wzrosną i będziecie mogli sprzedać. W ten sposób deweloper będzie na wszelkie sposoby starał się sprzedać Wam swoje nieruchomości, nawet jeśli obiektywnie one Wam nie odpowiadają. Dlatego Waszym doradcą powinno być niezależne biuro nieruchomości, które będzie reprezentować wyłącznie Wasze interesy, a nie interesy dewelopera. Nam na przykład jest to zupełnie obojętne. Sprzedamy mieszkanie albo willę, wysoki albo niski budynek, działkę na nowym rynku, czyli na rynku pierwotnym, albo nieruchomość z rynku wtórnego, wybudowaną lub niewybudowaną. Dla nas najważniejsze jest, aby ta nieruchomość jak najlepiej odpowiadała Waszym potrzebom, naszym klientom, żeby była dla Was jak najbardziej odpowiednia i spełniała wszystkie Wasze wymagania. Jeśli macie dzieci, będziemy szukać nieruchomości, nie tylko mieszkania, ale takiej, przy której w pobliżu będzie szkoła, przedszkole, żeby dzieciom było wygodnie, żeby były wszystkie zajęcia dodatkowe. Jeśli chcecie znaleźć pracę, jaki jest sens kupować nieruchomość w okolicy, gdzie najbliższa praca jest 30-40 km dalej, a w pobliżu w ogóle nie ma żadnych miejsc pracy? W związku z tym będziemy szukać dla Was nieruchomości w takiej okolicy, gdzie bardzo łatwo będzie Wam znaleźć pracę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A deweloper nie ma zamiaru zaproponować Wam tego, czego naprawdę potrzebujecie.
On ma tylko jeden cel – sprzedać to, co sam wybudował. To jest w porządku, to jego biznes, ale wasze cele są zupełnie przeciwstawne. Dlatego wybierajcie sobie pomocnika, który będzie bronił wyłącznie waszych interesów. Kolejny, ósmy punkt. Będziecie bardzo zaskoczeni, ale przez prawie 22 lata naszej pracy już nieraz spotkaliśmy się z sytuacją, w której jacyś nieznani nam ludzie korzystają ze strony internetowej naszej firmy, podszywają się pod naszych pracowników i próbują sprzedawać nieruchomości, a ludzie myślą, że kupują je od naszej firmy, od Leverage Investments, chociaż wcale tak nie jest. Jak sprawdzić, czy współpracujecie z naszą firmą, a nie z jakimś oszustem? Swoją drogą nasi klienci dość często tak robią. To bardzo dobrze z ich strony. Uważam, że to bardzo poważne podejście i zawsze mnie to bardzo cieszy. To bardzo proste. Nie żałujcie pieniędzy. Wejdźcie na stronę internetową naszej firmy albo dowolnej innej, z którą zamierzacie współpracować. Znajdźcie tam numer telefonu tej firmy i zadzwońcie. Poproście, żeby ten pracownik podszedł do telefonu. Jeśli go zawołali, odebrał słuchawkę i z wami porozmawiał, to wszystko w porządku. To znaczy, że nie jest oszustem. To znaczy, że rzeczywiście pracuje w tej firmie, u której zamierzacie kupić nieruchomość. Jeśli tam powiedzą, kto to taki, nie znamy go, nie mamy takiej osoby, to od razu możecie wyeliminować oszusta i nie stracić pieniędzy. Swoją drogą jestem pewien, że w waszym kraju i w różnych branżach też się to zdarza. Napiszcie proszę w komentarzach, jak sobie z tym radzicie, co robicie, gdy jacyś oszuści podszywają się pod poważne firmy, organizacje czy banki. Kolejny punkt, dziewiąty. Jest bardzo ważna kwestia. Kiedy będziecie dzwonić do biura firm zajmujących się sprzedażą nieruchomości, aby upewnić się, że dany pracownik rzeczywiście tam pracuje, musicie koniecznie dzwonić na numer stacjonarny, na numer miejski. A to oznacza, że taki numer zaczyna się od cyfr plus 9392. Wszelkie inne kody zamiast 392 to może być 533, 542, 549. To są numery telefonów komórkowych. A Wam koniecznie potrzebny jest numer miejski, koniecznie numer stacjonarny. Powiesz mi, Igorze, co ty mi tu opowiadasz? Przecież mamy już XXI wiek. Kto w ogóle korzysta jeszcze z miejskich numerów telefonów? Wszyscy teraz mają komórki, WhatsApp, Telegram, Instagram, już dawno z tego nie korzystamy. Ale spójrzmy na przepisy prawa. W ustawie jest wyraźnie napisane, że agencją nieruchomości może być tylko osoba prawna, a osoba prawna zgodnie z przepisami musi mieć biuro. Nie ma osoby prawnej bez biura, bez oficjalnie zarejestrowanego adresu. A w każdym adresie obowiązkowo jest poprowadzona. W każdym mieszkaniu, na każdej willi, w każdym lokalu biurowym na Cyprze Północnym standardowo instaluje się linię telefoniczną. W związku z tym każdy biur ma numer telefonu, on musi być obowiązkowo. Dlatego jeśli widzicie, że jakaś firma ma tylko numery komórkowe, nie radzę Wam z nimi współpracować. Wyobraź sobie, że kupujesz nieruchomość, płacisz pieniądze, a coś idzie nie tak. I co? Idziesz na policję, żeby złożyć doniesienie i mówisz, no cóż, jest taki facet, nie ma strony internetowej, nie ma biura, ma tylko telefon komórkowy, który nie odpowiada od 2 tygodni i ma tylko konto na Instagramie. To wszystko, nic więcej. Jak policja ma go znaleźć?
Jak w ogóle będzie mogła Ci pomóc? Inaczej jest, gdy istnieje biuro, do którego na pewno przyjdziesz, spotkasz się z tym pracownikiem, spotkasz się z dyrektorem, tam na pewno podpiszesz dokumenty, o czym już rozmawialiśmy. To jest bardzo wiarygodne. I w każdym przypadku, gdy będziesz potrzebować pomocy, będziesz wiedzieć, dokąd się udać i gdzie o tę pomoc poprosić. Dziesiąty punkt jest bardzo ważny. Agencja nieruchomości powinna wziąć na siebie pełną, 100% odpowiedzialność za Twoją transakcję, a nie tylko jej część. W przeciwnym razie sam wpędzisz się w pułapkę i w przypadku jakichkolwiek, nawet drobnych problemów, zostaniesz z nimi sam na sam, a nikt inny Ci nie pomoże. Na przykład w ramach Twojej transakcji będziesz osobno współpracować z agencją nieruchomości, osobno z adwokatem, osobno z architektem, osobno z inżynierem, osobno z firmą budowlaną, osobno z jakąś firmą remontową, z ich kierownikiem budowy albo po prostu z jakimś prywatnym fachowcem. I w rezultacie pojawi się jakiś problem. A jeśli nie ma osoby lub organizacji, która bierze na siebie 100% odpowiedzialności za ten proces, to opowiem Wam, co się zacznie. Każdy z uczestników będzie twierdził, że to nie jego wina. Firma zajmująca się sprzedażą nieruchomości będzie mówić, że winny jest adwokat, albo na przykład architekt powie, że winny jest inżynier. Inżynier będzie mówił, że winny jest podwykonawca albo firma budowlana, że winny jest ten konkretny majster, ale na pewno nie on. W rezultacie każdy będzie przerzucał odpowiedzialność na kogoś innego. Ale ostatecznie z tym problemem zostaniecie sam na sam tylko wy. I będziecie musieli poświęcić czas, pieniądze i nerwy, żeby ten problem rozwiązać. A gdybyście zwrócili się do firmy, która od razu bierze na siebie 100% odpowiedzialności za rezultat, a ten rezultat jest jasno i konkretnie określony w umowie między wami a tą agencją, wtedy zdejmujecie z siebie odpowiedzialność, a za wszystko odpowiada agencja. W związku z tym możecie być całkowicie spokojni. Cokolwiek się wydarzy, to będą ich problemy, ich wydatki oraz ich czas i nerwy.
Igorze, to właśnie o takiej sytuacji mówiłeś na początku, kiedy ludzie kupili mieszkanie, ale agencja nie wzięła na siebie odpowiedzialności i nie zajęła się jego wynajmem, przez co stracili pieniądze i nie mogli zarobić na wynajmie.
Świetne pytanie. W pełni się z Tobą zgadzam. Rzeczywiście. To nawiasem mówiąc jest kolejny punkt naszej listy kontrolnej. Kiedy wybierzesz agencję nieruchomości, koniecznie odwiedź ich biuro. Będąc na Cyprze Północnym będziesz wybierać nieruchomości, oglądać kraj, podejmować decyzję, czy jest Ci to potrzebne, czy nie. Koniecznie najpierw odwiedź ich biuro. Zanim podejmiesz decyzję, zanim w ogóle wybierzesz nieruchomość i wpłacisz choćby 1 euro zaliczki, koniecznie odwiedź biuro. W biurze przyjrzyj się samemu biuru, obejrzyj dokumenty. Już Ci mówiłem, że gdzieś przy wejściu w widocznym miejscu muszą być one dostępne do wglądu.
Koniecznie spotkaj się z dyrektorem firmy. W przypadku naszej firmy spotkaj się bezpośrednio ze mną, spójrz mu w oczy, zadaj pytania, które cię nurtują. Posłuchaj jego odpowiedzi. Ponieważ my przecież jesteśmy dorosłymi ludźmi, jesteśmy mądrzy, mamy życiowe doświadczenie i to życiowe doświadczenie, kiedy usłyszycie odpowiedzi, tak, nie jesteście profesjonalistami, nie wiecie, czy te odpowiedzi są poprawne, czy nie, ale mimo to, kiedy usłyszysz odpowiedzi dyrektora na swoje pytania, które cię niepokoją, zrozumiesz, czy on wie, o czym mówi, czy nie, czy to jest wiarygodne, czy nie. Czy zamierza ci pomagać, czy nawet nigdy się nad tym nie zastanawiał. I koniecznie spotkaj się ze wszystkimi pracownikami, jeśli akurat będą wtedy w pracy, którzy będą prowadzić twoją transakcję. Kto będzie zajmował się przygotowaniem umowy? Kto będzie pokazywał ci nieruchomości? A kto będzie zajmował się obsługą posprzedażową? Ponieważ jeśli przeprowadzasz się na Cypr Północny, będziesz musiał uzyskać pozwolenie na pobyt. Jeśli kupujesz mieszkanie lub willę pustą, dopiero co wybudowaną, będziesz musiał kupić meble, sprzęt AGD, klimatyzatory, zasłony. Zdarza się, że dziś coś kupujesz, a dostawa będzie dopiero za 3 tygodnie, a ty już jutro wyjeżdżasz. Ktoś przecież musi ci pomóc odebrać towar, zainstalować, przesłać ci fotorelację lub wideo, podpisać za ciebie jakieś dokumenty. Ktoś będzie musiał podłączyć prąd, wodę, a jeśli będzie potrzebny drobny remont, kto się tym wszystkim zajmie? Kto będzie doprowadzał transakcję do końca przez 2 lata, żeby uzyskać dla ciebie pozwolenie na zakup i ostatecznie przepisać akt własności na twoje nazwisko? A jeśli kupujesz jako inwestor, to już zanim jeszcze kupisz, musisz wiedzieć, kto będzie odsprzedawał tę nieruchomość, żeby przynieść ci zysk, albo kto będzie ją wynajmował. To jest doskonałe pytanie, które mi zadaliście. Ludzie kupili nieruchomość, mieszkanie, chcą je wynajmować, chcą na tym zarabiać, ale mieszkanie samo się nie wynajmie. Nie wyrosną mu ręce, nogi, nie pojawi się głowa, nie będzie potrafiło samo się zareklamować, nie będzie mogło zajmować się sprzątaniem, nie będzie mogło na przykład kupować tam wody. Opłacać prąd, wodę, założyć internet w tym mieszkaniu, przyjmować i wykwaterowywać gości. Mieszkanie samo tego nie zrobi, ktoś musi się tym zająć, ktoś profesjonalny. W związku z tym, jeśli chcecie zarabiać na wynajmie, na przykład kupujecie w tym celu mieszkanie albo willę, koniecznie zanim je kupicie, zapytajcie, a kto będzie się tym zajmował? Pokażcie mi tych ludzi. Na przykład w naszym zespole jest kierownik działu wynajmu, jest menedżer do spraw wynajmu, jest pokojówka, jest serwis manager, który zajmuje się remontami, pokojówka zajmuje się sprzątaniem, jest pracownik, który zajmuje się wyprowadzkami i wprowadzkami. To są bardzo ważne kwestie i powinniście zobaczyć tych ludzi, którzy będą się tym zajmować. Ponieważ niestety bardzo wielu na rynku Cypru Północnego obiecuje, że zapewni tę usługę, ale w rzeczywistości nie są w stanie jej zapewnić. Wielu mówi tak: proszę zobaczyć, oto jestem, spotkałem się z wami, teraz zabiorę was do restauracji, dobrze was nakarmię, pokażę wam nieruchomość, pomogę wam ją sfinalizować, potem będę zajmować się wynajmem i rozwiązywaniem wszystkich waszych spraw. Ale przecież jesteśmy dorosłymi ludźmi, rozumiemy, że to fizycznie niemożliwe.
Po pierwsze, kiedy sprzeda Wam nieruchomość, mieszkanie albo willę, to jest całkowicie normalne i zrozumiałe, że następnego dnia zajmie się już kolejnym klientem, bo ten człowiek musi dalej zarabiać pieniądze i utrzymywać swoją rodzinę. Nie musi troszczyć się o Was przez całe życie, ciągle Wam pomagać. On ma zupełnie inne zadanie. I to jest bardzo słuszne. Właśnie dlatego w naszej firmie jedni pracownicy zajmują się sprzedażą, a inni obsługą posprzedażową. Trzeci dział zajmuje się budownictwem, a czwarty wynajmem nieruchomości. I w ten sposób tylko my możemy zapewnić Wam pełną obsługę we wszystkich dziedzinach, które mogą być Wam potrzebne tutaj, na północnym Cyprze. A tak przy okazji, nie chciałem o tym mówić w tym wideo, ale dam Wam pewnego rodzaju lifehack. Jeśli kupujecie nieruchomość z myślą o wynajmie, koniecznie podpiszcie umowę gwarantowanego dochodu, aby mieć pewność co do zysków. Nieważne, czy nieruchomość została wynajęta, czy nie, czy są najemcy, czy ich nie ma, czy sezon jest dobry, czy zły, niech to będzie gwarancja. Na przykład nasza firma oferuje gwarantowany dochód w wysokości 1900 euro miesięcznie i od razu podpisujemy umowę na 30 miesięcy. Uważam, że to bardzo dobre i bardzo pewne rozwiązanie dla naszych klientów, dla naszych inwestorów. Kupiliście mieszkanie lub willę i otrzymujecie swoje 1900 euro miesięcznie. Właściwie możecie tutaj na północnym Cyprze, wasza rodzina może żyć za te pieniądze. Jeśli kupiliście jedną nieruchomość dla siebie, a drugą jako inwestycję, to te 1900 euro miesięcznie wystarczy Wam, aby żyć na północnym Cyprze. Jeśli macie własne mieszkanie, samochód, jeśli szkoła jest już opłacona na rok do przodu, 1900 euro w zupełności wystarczy na normalny, dobry poziom życia. 12. punkt jest krótki, ale bardzo ważny. Często na północnym Cyprze biznes prowadzą cudzoziemcy i zakładają firmy na podstawione osoby. Zakładają firmy na nazwiska Turków Cypryjczyków, którzy nie biorą udziału w biznesie, są tylko nominalnymi właścicielami. Taka sytuacja nie jest dla nas. Pod żadnym pozorem nie wpadajcie w tę pułapkę. Wyobraźcie sobie, że przyjechaliście na północny Cypr i jakiś agent nieruchomości, nawet jeśli nazywa siebie dyrektorem lub właścicielem firmy, to według dokumentów nim nie jest. On podpisuje umowę, pokazuje wam nieruchomości, sprzedaje je wam, a potem coś idzie nie tak. Potem pojawia się jakiś problem. Idziecie na policję, a policja sprawdza dokumenty firmy i widzi, że zupełnie inna osoba jest jej właścicielem, a podpisów na umowie nie składała. I ten właściciel osobiście nie brał na siebie żadnych zobowiązań wobec was. W związku z tym wpadliście w pułapkę, zostaliście sami z tymi problemami i organy ścigania w tym przypadku nie mogą wam w żaden sposób pomóc. Koniecznie zwracajcie na to uwagę, aby osoba wskazana w dokumentach firmy jako właściciel lub dyrektor, to właśnie jej podpisy znajdowały się na wszystkich dokumentach, a nie podpisy sekretarza czy konkretnego pośrednika nieruchomości, który nie figuruje w dokumentach firmy, nawet jeśli to on z wami współpracuje. 13. punkt jest krótki, ale również bardzo ważny.
Wasz asystent koniecznie powinien zajmować się waszą transakcją, a nie tylko siedzieć przy biurku w biurze. On musi koniecznie osobiście jeździć, wyjeżdżać na miejsce i odwiedzać wszystkie urzędy państwowe. Dlaczego to jest takie ważne? Rzeczywiście, bardzo wielu adwokatów, architektów, księgowych prowadzi cały ten biznes, praktycznie nie wychodząc z biura. Przynoszą mu mapę terenu, widzi mapę, widzi, że tak, odpowiada ona temu projektowi budowlanemu. I mówi, tak, zatwierdzam, kupujcie, wszystko w porządku, wszystko się zgadza. Ale czasami na mapie w dokumentach projekt całkowicie odpowiada tej mapie, a w rzeczywistości już nie. Będziecie bardzo zaskoczeni, ale w naszej pracy zdarzały się takie przypadki, kiedy na przykład deweloper obiecywał nabywcom niewielkie działki ziemi do mieszkań na parterze, ale w rzeczywistości ich nie udostępnił, ponieważ w tym kompleksie przebiegała wewnętrzna droga. Tak, rzeczywiście tam jest wystarczająco dużo ziemi, żeby jakoś dać ludziom oddzielne działki, żeby każdy mógł sobie zrobić swój mały ogródek i cieszyć się tam prywatnością, zielenią i pięknem. Ale jednocześnie deweloper był zobowiązany zapewnić dla każdego mieszkania oddzielne miejsce parkingowe, a nie miał wystarczająco dużo ziemi. I właśnie na tych potencjalnych działkach, które obiecał ludziom, kiedy sprzedawał mieszkania, po prostu wybudował parking. I to wszystko. I teraz zamiast tego, żeby każdy miał swój mały, prywatny kawałek ziemi, żeby miał tam swój ogród, tam parkują samochody i ludzie oddychają spalinami z tych samochodów, to okropna sytuacja. Gdyby ten, kto sprzedawał, pojechał na miejsce i zobaczył, jak to wszystko jest tam naprawdę zrobione, to najprawdopodobniej ludzie po prostu nie kupowaliby mieszkania na parterze w tym projekcie. Albo była jeszcze taka sytuacja, może mi nawet nie uwierzycie, kiedy to naprawdę na mapie, na oficjalnej mapie znajduje się całkiem duża działka, a deweloper na tej działce obiecuje zrobić plac zabaw dla dzieci i kort tenisowy. Ale kiedy pojechaliśmy tam, ja osobiście wtedy, to było dawno temu, prawie 20 lat temu, osobiście pojechałem na miejsce i zobaczyłem, że tak, ta ziemia faktycznie istnieje, ale jest to niemal pionowe zbocze góry. Nie da się tam zrobić placu zabaw dla dzieci. Dzieci po prostu spadałyby w przepaść. Nie da się tam zrobić kortu tenisowego. No pewnie można by, ale wtedy ten, kto stoi na górze, zawsze będzie wygrywał z tym, kto stoi na dole. Nie ma tam równego terenu, na mapie jest, ale w rzeczywistości nie da się go do niczego wykorzystać. Albo była też sytuacja, kiedy 11 metrów działki rzeczywiście istnieje w tych granicach, wszystko bez oszustwa. Jest tylko jeden szczegół. Znajdują się one pod wodą Morza Śródziemnego. To znaczy działka znajduje się w pierwszej linii brzegowej. Zbudowaliśmy tam dla naszego klienta wspaniałą willę. Ale 11 metrów tej działki, gdzie można by było coś zaprojektować, ogród, basen, strefę grillową, altanki, cokolwiek, nawet jacuzzi postawić, to już było pod wodą. 11 metrów było już pod wodą Morza Śródziemnego. Tak, taki właśnie szczegół.
Prawdopodobnie kiedyś tam nie było Morza Śródziemnego, a potem po iluś tam dziesięcioleciach się tam pojawiło. Albo to błąd na oficjalnych mapach. Dlatego zawsze współpracujcie z tymi, którzy nie tylko siedzą w biurze przy komputerze, biorą wasze pieniądze, patrzą na dokumenty i mówią, tutaj wszystko jest w porządku. A ten, kto pojedzie do każdego urzędu i zajrzy do każdego dokumentu, obejrzy tę działkę, obejrzy ten projekt i w ogóle zobaczy, czy on w ogóle jest budowany, czy to wszystko nieprawda i budowa jeszcze się nie zaczęła i nie wiadomo, po co w ogóle inwestować w ten projekt. 14. punkt jest bardzo ważny. Proszę, koniecznie zwróćcie uwagę. Wasz asystent przy zakupie koniecznie musi mówić w języku dla Was zrozumiałym. Na przykład, jeśli jesteście z Niemiec, to po niemiecku, jeśli z Polski, to po polsku. I ten język powinien być dla niego ojczysty, to znaczy, że powinien biegle posługiwać się tym językiem. Jeśli nie posłuchacie mojej rady, to już teraz powiem Wam, do czego to może doprowadzić. Kiedy próbują Wam sprzedać nieruchomość, sprzedawca udaje, że doskonale Was rozumie, doskonale rozumie Wasz język. Ale gdy tylko otrzyma od Was pieniądze, bardzo często niestety widzieliśmy sytuacje, w których po prostu przestaje rozumieć wasz niemiecki, przechodzi na turecki, zazwyczaj na turecki, jeśli to miejscowy mieszkaniec, tak, Turek, Cypryjczyk i to wszystko. Pojawia się całkowite niezrozumienie, które w ogóle może doprowadzić do konfliktu, a nawet do jakiejś bójki. Dlatego koniecznie się upewnijcie. I nawiasem mówiąc, takie sytuacje widzieliśmy nie tylko z językiem niemieckim, bardzo często także z angielskim i z polskim. O właśnie. Czyli kiedy chcemy coś kupić, uśmiechają się do nas i mówią ja, ja, good. Mówią yes, yes, of course, no problem. Ale jak tylko zapłacimy pieniądze, okazuje się, że to yes i no problem to była cała ich znajomość angielskiego. I kiedy człowiek już otrzymał pieniądze, nie zamierza już z wami się dogadywać ani wywiązywać się ze swoich zobowiązań. Koniecznie współpracujcie tylko z tymi, którzy znają wasz język, mówią w nim i dla których jest to język ojczysty, albo który absolutnie biegle posługuje się tym językiem. Ostatni, 15. punkt. Koniecznie upewnijcie się, że wasz pomocnik, wasza agencja naprawdę będzie w stanie rozwiązać wszystkie postawione przez was zadania. Rozumiem, powiecie, skąd mamy wiedzieć, jakie on ma kompetencje, skąd mamy wiedzieć, jakie ma doświadczenie, czy będzie w stanie to zrobić, czy nie. Ja zrobiłbym tak. Ja przyjechałbym i powiedział, dobrze, chcę u was kupować. Pokażcie mi, kto będzie mi pokazywał nieruchomości. Ta osoba będzie pokazywać. Potem chcę, żebyśmy z waszym pracownikiem pojechali do wszystkich prywatnych szkół, bo mam rodzinę. Chcemy wybrać, do której szkoły będą chodzić. Pytanie, kto mnie tam zawiezie? Czy znacie tam angielski, turecki, żeby wszystko przetłumaczyć, żebym wszystko dobrze zrozumiał? Okej, jest taka osoba. Następnie kupuję jeszcze jedno mieszkanie, żeby zarabiać na wynajmie. Pokażcie mi wasz dział wynajmu. Kto konkretnie będzie zajmował się wynajmem? Kto u was kontaktuje się z kupującymi? Pokażcie, kto u was jest, pokojówka, która będzie sprzątać to mieszkanie. Kto u was będzie naprawiał na przykład hydraulikę, kiedy się zepsuje, jeśli goście będą nieostrożnie korzystać. Pokażcie mi waszą tabelę dotyczącą zameldowań. Tak naprawdę nie ma w tym żadnej tajemnicy.
Kiedy mnie o to pytają, pokazujemy nasze tabele za wszystkie lata, na przykład zaczynając jeszcze od 2007 roku, kiedy zaczęliśmy zajmować się wynajmem krótkoterminowym. Bez problemu pokażemy tabele, nie da się ich sfałszować, są u nas zautomatyzowane i tam widać z Bookinga, z Airbnb, z naszej strony internetowej, ile dni dana osoba mieszkała, ile dni płaciła, jej imię i nazwisko. Po prostu jeśli spojrzycie na te tabele, nie wykradniecie żadnych sekretów tej firmy. Ale koniecznie powinniście zapytać, a kto potem będzie zajmował się moimi dokumentami, a kto konkretnie w waszej firmie podłączy mi wodę i prąd? Może nie pytajcie tak wymagająco jak ja teraz, w każdym razie zapytajcie. O właśnie, a czym tam pojedziecie? Macie w firmie samochody? Bo jeśli tego wszystkiego nie ma, a ktoś powie, ja sam wszystko załatwię. To na pewno nie załatwi, po prostu dlatego, że sam nie będzie w stanie pomagać wszystkim swoim, powiedzmy, dziesiątkom czy setkom klientów i jednocześnie być w różnych miejscach na wyspie. A w ogóle jeśli jest sam, jego zadaniem będzie, jak tylko sprzeda Wam, dalej zajmować się sprzedażą kolejnemu klientowi. To jest całkowicie normalne i naturalne.
Igorze, mam wrażenie, że zakup mieszkania na północnym Cyprze to najtrudniejszy quest.
No, przepraszam, rzeczywiście. Po mojej tak długiej i szczegółowej opowieści powstaje wrażenie, że kupno mieszkania lub willi na północnym Cyprze jest bardzo trudne. W rzeczywistości wszystko jest bardzo proste. Po prostu opowiadam Wam o niuansach, ukrytych pułapkach, zagrożeniach, o których 99% agencji i kupujących po prostu nie wie. Tak naprawdę wszystko będzie o wiele prostsze. Wybieracie agencję. Opowiedziałem, jak to zrobić, jak ją sprawdzić. No na przykład przychodzicie do nas, zwracacie się do nas, mówicie, chcę to, to i to. Zawieramy z Wami umowę i to wszystko. O żadnych problemach, o tych wszystkich skomplikowanych procesach nawet nie wiecie. Po prostu wykonujemy swoją pracę od początku do końca na podstawie umowy. Rzeczywiście, często pojawiają się u nas jakieś problemy, o których nawet nie opowiadałem w tym filmie, bo to już są nasze wewnętrzne sprawy. Nie ma sensu Was tym obciążać, tymi terminami. To już nasz problem. Jak to rozwiążemy, z pomocą jakich specjalistów, ile na to wydamy pieniędzy? Nawet nie będziecie o tym wiedzieć. Zwróciliście się do nas, zawarliśmy umowę. Ostatecznie otrzymaliście swój rezultat. A ile nas to kosztowało, będziemy wiedzieć już tylko my. Dlatego tak naprawdę wykonajcie te 15 punktów albo zwróćcie się do licencjonowanego, oficjalnie zarejestrowanego agencji i macie gwarancję, że na Cyprze Północnym wasz zakup nieruchomości przebiegnie pewnie, komfortowo i bezpiecznie. A tak przy okazji, koniecznie nie zapomnijcie już teraz skontaktować się z naszymi pracownikami przez dane kontaktowe w opisie tego filmu i poproście o tę listę kontrolną sprawdzający wykaz 15 punktów. Wydrukujcie ją albo pobierzcie na swój telefon i podczas zakupu koniecznie odhaczajcie każdy punkt, żeby niczego nie zapomnieć i wszystko zrobić poprawnie.